Wcześniej są również ogłoszone. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, dzisiaj czwarta niedziela objawi, po objawieniu, to znaczy właściwie ostatnim razem dzisiaj kapłan właściwie obchodzi, obchodzi i tajemnicę e, wcielenia Pana Jezusa, tajemnice związane z Jego narodzeniem i ukrytym życiem. I tutaj właściwie chcielibyśmy bardzo szczególnie zwracać uwagę na to, co święty Paweł nam mówił o potrzebie miłości bliźniego. Zwracamy uwagę na to, że Pan Jezus Chrystus nam bardzo wyraźnie powiedział: przykład wam dałem, abyście wy uczynili, jak ja wam uczyniłem. Więc jaki ten przykład nam dał? Że zdamy sobie sprawę, że Pan Jezus Chrystus zechciał bywać wśród nas podczas trzydziestu trzech lat. Ale ile lat poświęcił właściwie Jego zadaniu głoszenia prawdy, nauczyciela prawdy i potem właściwie e, ustanowienia wszystkich tych sakramentów świętych, te wszystkie właściwe czynności cudowne, Jego cuda i potem Jego męka i śmierć, tylko trzy lata. Co robił w pozostałym czasie? Zdumiewające rzeczy. Był im poddany. Kto komu? Jezus Chrystus był poddany Matce Najświętszej i świętemu Józefowi. Odwieczny Syn Boży, odwieczny Bóg zastępów, Król nad królami, Pan nad panami, wielki Stworzyciel świata, podporządkuje się po prostu ludziom, którzy sami w sobie są niczym. I jest im poddany, to znaczy we wszystkim cały czas nieustannie jest im posłuszny. I to podczas trzydziestu lat. Ale każdy z was wie, że człowiek właściwie, oczywiście, dopóki jest dzieckiem, to jest właściwie, ma być posłuszny rodzicom, rodzice go słucha, ro, słucha rodziców, rodzice się opiekują się nim, a potem zaczyna swoje własne życie. Pan Jezus Chrystus chciał, chciał czekać właściwie, aby początku, początkować swoją działalność publiczną aż do trzydziestego roku życia. Do tego, do tej pory co robił? Spędził życie w najbardziej skromnych warunkach, najbardziej, najbardziej skromnego pracownika gdzieś tam w małym miasteczce, miasteczce. Pracując bardzo ciężko, ciężko w warsztacie, właściwie w warsztacie swego opiekuna świętego Józefa, wykonując zawód ziemios, ziem, rzemieślnika i właściwie wiemy, co on robił. Ten zawód polegał na tym, aby naprawić dachy, robić szafy, krzesła i tak dalej. I te bardzo właściwie po prostu skromne meble, które, które ludzie w tamtych czasach mieli, czasach mieli. I w tym warsztacie Jezus Chrystus bywał by aż do trzydziestego roku życia. Nieznane przez nikogo, jeno przez samą Matkę Najświętszą i przez świętego Józefa, który w międzyczasem nie wiemy, kiedy właściwie zmarł. I Pan Jezus Chrystus wtedy od rana do wieczora tylko ciężko pracował.
I w nocy albo w momentach po prostu właściwie odpoczynku On modlił się. Jego odpoczynek to był odpoczynek w Bogu. Dlaczego Pan Jezus Chrystus to wszystko w taki sposób nam pokazuje? Jeśli tam nie dokonuje żadnego cudu, żadnego nadzwyczajnego wydarzenia, tylko takie najbardziej skromne, banalne, codzienne życie, właściwie w jakim bardzo skromnym, banalnym właściwie domu, właściwie z gospodynią, z ojcem, z dzieckiem. Tak to wygląda. Z tego powodu, że Pan Jezus Chrystus chciał nam ułatwić przez taki długi, długi przykład, przykład, jak i my mamy się uświęcić. Otóż jaki przykład podczas tych trzydziestu lat ukrytego życia Pan Jezus nam dał? Zwłaszcza przykład miłości Boga i miłości bliźniego. Oddał się Bogu całkowicie, o tym teraz nie musimy mówić. Wiemy to bardzo, bo czy będąc bardzo Synem Bogiem, Bożym, On właściwie zawsze zażyłości do swego Ojca. Ale miłość bliźniego, to jest bardzo ważne. Ta miłość bliźniego wyraziła się właściwie w tym życiu Pana Jezusa Chrystusa. I ta miłość y, y, świętej rodziny, którą właściwie podziwiamy, można, możemy właściwie tą miłość możemy spokojnie naśladować. I każdy z nas może zajrzeć do tego domu w Nazarecie, gdzie właściwie święta rodzina odbywała, bo spędziła swe życie. Co tam widzimy? Po pierwsze widzimy tam niesamowite ubóstwo. A przecież Pan Jezus Chrystus był bogatszym niż wszystkie inne istoty na świecie. On mógł po prostu chociażby sobie darować piękne, dać, dać jakie piękne, chociażby nawet luksusowe życie. Byłby dla niego straszne upo- upokorzenie, aby już przyjść na ten świat i stać się człowiekiem. Mógłby wybierać jakiś wielki pałac. I to byłoby dla niego właściwie ogromne ubóstwo w porównaniu z bogactwem, które ma w niebie. Ale nie wybrał pałacu, wybrał najbardziej skromną, właściwie skromny domek, najbardziej skromne sytuacje i warunki, do tego stopnia, że często właściwie w tym domu gościł, gościł głód, gościł właściwie też zima. Dlaczego tak jest? Bardzo wyraźne tradycja to nam tłumaczy. To nie dlatego, że oni nie pracowali, ciężko pracowali, ale święty Józef był człowiekiem, człowiekiem sprawiedliwym i Pan Jezus Chrystus był dobroczyńcą. Więc Nazaret to było bardzo po prostu uboga nora. Ludzie po prostu nie mieli właściwie dużo możliwości. Więc jeśli on, oni właściwie pomagali im ludziom, widzieli, że tutaj po prostu osoby nie mogli odpłacić, dali tylko Bóg zapłać, może jakieś jajko, może jakieś żywności, to wszystko było za ciężką pracę. I z tego powodu właściwie ubóstwo świętej rodziny było jeszcze większe niż tych ubogich, którym właściwie pomagali.
Ale nie to, to było najważniejsze. Wystarczyło zawsze do życia. Nie widzimy właściwie, że umierali z głodu i z nędzy. Przeciwnie, mimo tego ubóstwa te, ten dom był bardzo prosty, bardzo piękny, choć właściwie nic tam właściwie nie było. Ale co tam panowało? Ta wzorowa czystość i przede wszystkim ta piękność. Matka Najświętsza, tradycja nam mówi, właściwie miała ogród z kwiatami. Właściwie te kwiaty właściwie dały obraz tej właściwie tych duchowych kwiatów, które w tym duchowym ogrodzie właściwie rosły. I to są te kwiaty cnót. A co tam w tym domu było najważniejsze? Miłość bliźniego. Miłość bliźniego właściwie w praktyce. Matka Najświętsza ani chwili myśli o sobie. Myśli tylko o Jezusie, o świętym Józefie, w dalszym ciągu o dobru swoich kuzynów, swoich sąsiadów, tych ludzi, których znała. Widzimy ją jako dyskretną, młodą matką, kobietę, która kiedy, kiedy tylko mogła, gdziekolwiek była, wspomagała w swoim otoczeniu niewiastom, które byli, byli w trudach, w wychowaniu dzieci, w praniu i tak dalej. Ona poświęciła się, ciężko pracowała, tylko myślała o dobru innych. I tak była szczęśliwa, kiedy wieczorem zupełnie zmęczona, właściwie mogła powiedzieć, i tak było, cały dzień spędziła w ofierze. Oddała wszystkie swoje siły, aby dobrze uczynić innym. I święty Józef tak samo. Nic dla siebie. On nie szukał i liczył na swoje przyszłe własne urlopy, aby właściwie mieć same własne wygody, ani raz. Ale patrzył tylko na dobro Matki Bożej, Pana Jezusa Chrystusa i tych ludzi, którzy otaczali Go właściwie i którym pomagał. A zwłaszcza Pan Jezus Chrystus. Ten, który dla nas i dla naszego zbawienia przyszedł na ten świat, aby nam dać ten przykład. On całkowicie się poświęcił. On, będąc Bogiem, niczego nie potrzebował, ale chciał tylko dać, co miał. Więc On chciał we wszystkim być podobny do nas. Stąd był małym dzieckiem, był młodzieńcem, był młodym pracownikiem. I to wszystko robił z miłości do tych, którzy go otaczali. I tutaj mamy istotę miłości bliźniego. Ta miłość polega przede wszystkim na tym, abym ja nie ciągle wracał wszystkie uwagi na siebie, patrzył na moje potrzeby, na moje zachcianki, na moje przyjemności, na moje ustalenie czasu, na moje plany, na moje sprawy, na moje potrzeby, na moje cierpienia, na moje po prostu e, różne, różne idee. Nie. Patrzę na to, co zewnątrz mnie jest. Patrzę naj, najpierw na to, co Pan Bóg chce ode mnie i potem pan patrzę na bliźniego, jakich obowiązki mi Pan Bóg daje. Widzę Jego potrzebę, widzę Jego sprawę, widzę Jego wolę, widzę Jego właściwie chorobę i Jego dolegliwości i chcę Mu pomóc, chcę Mu dać to dobre.
I w tym momencie naśladujesz Pana Jezusa Chrystusa. I to jest miłość bliźniego. Jeśli widzę po prostu, jak inni właściwie mają potrzebę, a ja im daję. Nie patrząc teraz na to i licząc to, jeśli ja tam daję, to ja dostanę coś z powrotem. I w ten sposób egoistycznie rachuję. Nie, bez tych rachub. Ponieważ po prostu kocham bliźniego. Chcę mu dobrze. Jak to piękne, jeśli w taki sposób rodzą rodziny. Jak to pięknie, jeśli dzieci małe rosną, widząc ojca, który całkowicie poświęci się rodzinie. Nie myśli o sobie, ale myśli o dobru. Zajmuje się domem, pomaga w każdej chwili. Jest do dyspozycji dzieci. Nie siedzi przed jakimś, jakimś komputerem, jakąś grą komputerową, albo przed telewizorem i filmem i ciągle mówi, nie mam czasu, zostaw mi w spokoju, ja nie chcę, mam na dużo pracy teraz, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ja, ja, ja mam tej, to i tamto do zrobienia. Nie ma tego wszystkiego. Jeśli jest potrzeba, to zapomnę o swoim ja i poświęca się właśnie innym. I tak pokazuje swoją życzliwość. Jeśli każdy członek rodziny w taki sposób robi, to rodzina jest ogrodem, pięknym ogrodem, w którym rosną najpiękniejsze kwiaty. Pamiętajmy, moi drodzy, właściwie Jezus Chrystus chciał być małym dzieckiem, chciał być młodzieńcem, aby pokazać, że jak ważne jest dla życia chrześcijańskiego tajemnica rodziny, założenie rodziny, prowadzenie rodziny. I dzieci po prostu żyją w tej atmosferze. Jeśli to atmosfera samolubstwo, więc braku miłości, to dzieci po prostu rosną jak biedne kwiaty, które nie dostaną ani wody, ani słońca. I wtedy nie musimy się dziwić, że potem będzie ciężko z nimi, kiedy po prostu nie są szczęśliwi i szukają szczęścia gdzie indziej. Ale jeśli dzieci widzą u swoich rodziców, widzą po prostu takie przykłady ludzi, którzy oddają się, poświęcają się, to wtedy oni właściwie kształcą się wobec tego. Jeśli dzieci tego nie mają, oczywiście to nie jest ich wina, to Pan Bóg daje im szczególne łaski, aby to w inny sposób to, dostali, moi drodzy. Ale tak piękne by było. Ile razy to słyszałem teraz z ust młodych ludzi, którzy właściwie młodych ludzi, którzy, którzy, którzy spędzili życie rodziny bardzo nieciekawe, gdzie właściwie rozbite rodziny, wielkie problemy, brak tej miłości bliźniego, brak tego ducha chrześcijańskiego, ducha Chrystusowego. I wtedy oni widzieli, nie, jeśli ja muszę założyć rodzinę, ja chcę być dla moich dzieci prawdziwą matką, prawdziwym ojcem. To jest bardzo piękne, aby po prostu przez ten zły przykład swoich dawnych czasów widzieli, że ja muszę to inaczej robić. I to, moi drodzy, wszystko Pan Jezus Chrystus daje. Więc te, te, ten, ten koń, ta końcówka tych tajemnic Bożego Narodzenia i przyjścia Pana Jezusa Chrystusa polega na tym, że On chce nam dać ten przykład. Jaki przykład Pan Jezus Chrystus poza tym nam daje jeszcze?
To zapomnienie o sobie polega też na tym, że nie tylko chcę dobrze bliźniemu, ale też mam wielki ideał przed sobą. Co jednoczy ludzi, jeśli oni mają wspólnie jakiś cel? Jeśli ktoś po prostu ma jako cel kierunek zachodni, drugi kierunek wschodni, trzeci kierunek północny, południowy, no proszę bardzo, jak oni trzymają razem? Każdy biega do swego celu, więc ro- rozbiegają się i nie ma żadnej jedności. Jeśli jednak po prostu wspólnie mają jeden, jedyny cel i idą jakby jedna siła po prostu w tym, tym celu, to wtedy jeden drugiego, drugiego pomaga i trzymają się razem, razem i ten, ten cel, który ich inspiruje, daje im motywację, aby wytrzymać w drodze do tego celu. Ba, nawet jeden drugiemu wzajemnie w tej drodze pomóc. I to jest najważniejsze. Ale czym jest ten cel? Oczywiście, jeśli celem byłoby bogactwo, celem byłoby rozkosze, celem byłoby tylko ambicje ludzkie, chore ambicje, to przecież każdy ma znowu inne ambicje i skoro jeden nie może być pieniądze drugiego, znowu nastąpi to rozbicie. Prawdziwy cel to jest to, co znowu Pan Jezus Chrystus nam pokazuje. Ten cel, który właściwie pokazuje nawet w Ewangelii, kiedy apostołowie jakoś tam zgubią się i są właściwie w tej burzy tego czasu. Panie, giniemy, giniemy, Panie, ratuj nas. A On mówi do nas, co wy małej wiary. Pan Jezus Chrystus pokazuje nam, dokąd prowadzi nasze spojrzenie do tego celu. Celem jest wiara. A co jest przedmiotem wiary? Bóg, wieczność, prawdziwe życie. I stąd właściwie karmi się wszystko w naszym życiu. Moi drodzy, jeśli my razem rozumieliśmy, że i dziecko, i matka, i dziadek, i wszyscy, którzy są właściwie w jednej rodzinie, albo przyjaciel i przyjaciel, albo ci, którzy są razem, rozumieją, że dzisiaj mamy obchodzić, mamy iść razem krok bliżej do tego nieba, zbawić naszą duszę, dobrze uczynić, kochać Boga i bliźniego. Jeden drugiemu tutaj pomaga. Jaka potęga to jest. I stąd musimy się wszyscy karmić właściwie tego prawdziwego celu, do którego jesteśmy stworzeni. O tym wspomina nam każda msza święta, wspomina każda modlitwa, każda strona mszaliku albo, albo modlitewniku, albo Pisma Świętego. Pomaga, po, po, pokazuje to nam, że tak jest naprawdę, to jest tak piękne. Każdy powie, tak jak no i nasi przodkowie, oni przyszli na ten świat, oni weszli od tego świata, oni byli razem. Co było piękne od nich, to było to, że wspomnieli o celu i pomagali wzajemnie w drodze do celu. Co było złe u nich, że zapomnieli o celu i roztrwonili być może nasze duchowe i materialne majątki z powodu egoizmu. A teraz właściwie my chcemy tutaj korzystać z tej nauki i robić dobrze. Patrzmy wszyscy na ten cel, dla którego jesteśmy stworzeni.
Krótki czas na ziemi, kilka lat, kilkanaście, kilkadziesiąt najwięcej i potem już wieczność cała. I do tej wieczności przygotujemy się. I tu pamiętamy, dlaczego w ogóle Chrystus przyszedł na ten świat. On przyszedł na ten świat, stał się człowiekiem, abyśmy my, ludzie, mogli stać się synami Bożymi, iść do nieba, korzystać, otrzymać nagrodę wieczną, wieniec chwały, który niesamowicie na wieki po prostu nas wypełnia. To jest jedyny cel naszego życia. Jeśli o tym nigdy nie myślimy, to oczywiście zgubimy się całkowicie. A teraz, kiedy to widzimy, że ten cel jest, ta wspaniała radość Chrystusa, zmartwychwstałego, triumfującego, ten triumf wieczny za parę lat, zapowiedzany, zapowiedziany, obiecany przez Chrystusa. Obraz Matki Najświętszej w swoim blasku, właściwie jak króluje w niebie. Obraz i przykład wszystkich świętych, które są w wiecznej szczęśliwości. To wtedy na, nasze serce wypełnia się wielką tęsknotą, wielką, gorącą miłością. Tak, musimy iść i sami tą drogą iść. Patrząc na ten cel, jeden poświęca się teraz drugiemu, dla drugiego, aby ten drugi nie stracił, nie zgubił się w drodze. I stąd znowu aspekt miłości bliźniego. Dlaczego tak się poświęcić? Dlatego zapomnieć o, o sobie. Ponieważ jeśli, jeśli postaram się być dla drugiego, to pokazuję mu, że dla mnie ważny jesteś tylko ty. Ty, aby ty byłeś szczęśliwy. Ale nie byłby szczęśliwy przez butelki, przez różne po prostu rozrywki, ale szczęśliwy prawdziwym szczęściem. I dlatego ofiaruję się, poświęcam się. Jak Chrystus poświęcał się i ofiarował samego siebie, tak ja chcę naśladować Go, ofiarować samego siebie, aby ty, moja, na przykład moja żona, ty mój mąż, ty moje, dzie- ty moje dziecko, abyś ty nie zgubił się w drodze, aby stał się świętym. I to jest moje życie. Człowiek wtedy musi dużo cierpieć, ale za każde cierpienie dostanie niewymowną radość. Radość, że wypełni swoje życie do brzegu, bo kocha. Jeśli nie kochasz, to znaczy nie, nie oddajesz się, jesteś egoistą i marnujesz i zostanie po krótkim, chwilowym rozkoszowaniu tylko pustka. Więc wybieraj. Jezus Chrystus daje nam drogę. Zacznijmy więc za tydzień ten wielki, nowy okres liturgiczny przedpościa tymi myślami, że muszę nawracać się, wybierać się w prawdziwą drogę, która prowadzi, która prowadzi, prowadzi do prawdziwego szczęścia, drogą prawdziwej miłości Boga i bliźniego. W imię Ojca.